Tajemnica spowiedzi to klucz do zrozumienia pętli winy i odkupienia, która napędza Kościół katolicki. Nie bez kozery Kościół tak mocno broni zasad pieczęci sakramentalnej. Bez niej perpetuum mobile grzechu wprowadzone w ruch za pomocą śmierci Nazarejczyka na krzyżu mogłoby rozpaść się w drobny mak. W pierwszym rozdziale opowiem o samych technikaliach, o tym, jak wygląda tajemnica spowiedzi w prawie kościelnym i świeckim. W drugim rozdziale pokażę, jak tajemnica spowiedzi działa w rzeczywistości, a w trzecim podam swoją interpretację wagi tajemnicy spowiedzi w całym systemie katolickim. Moim zdaniem, choć jest to niewielki, to jednak bardzo istotny element całej układanki. Rozdział pierwszy. Jak działa tajemnica spowiedzi? Przemysław Wipler, poseł Konfederacji i członek Sejmowej Komisji do Spraw Pegasusa, zasugerował w Radiu Z, że pod rządami PiS inwigilowane przez służby osoby mogły być podsłuchiwane nawet podczas spowiedzi. Ma to sens. Telefon w kieszeni z zainstalowanym wirusem szpiegowskim mógł spokojnie zbierać mikrofonem każde słowo penitenta, czyli osoby odbywającej spowiedź. Spowiedź jest trochę jak wizyta u psychoterapeuty pod pewnymi względami. Jednym z podobieństw jest to, że musimy być pewni, że nasze tajemnice zostaną tylko i wyłącznie z osobą, do której się zwracamy. Kościół w teorii zapewnia to swoimi najmocniejszymi narzędziami. Katechizm Kościoła katolickiego w punkcie tysiąc czterysta sześćdziesiątym siódmym mówi o tajemnicy spowiedzi tak. Biorąc pod uwagę delikatny charakter i wielkość tej posługi oraz szacunek należny osobom, Kościół oświadcza, że każdy kapłan, który spowiada, zobowiązany jest pod bardzo surowymi karami do zachowania absolutnej tajemnicy odnośnie do grzechów wyznanych przez penitentów. Nie może on również wykorzystywać wiadomości o życiu penitentów, jakie uzyskał w czasie spowiedzi. Tajemnica ta, która nie dopuszcza żadnych wyjątków, nazywa się pieczęcią sakramentalną, ponieważ to, co penitent wyznał kapłanowi, zostaje zapieczętowane przez sakrament. W łacińskim oryginale brzmi to jeszcze groźniej, to sigillum sacramentale. Jak tłumaczą teologowie, pieczęć sakramentalna wynika z trzech źródeł. Po pierwsze, z prawa naturalnego, czyli po prostu z wrodzonych zasad, które każą nam nie zdradzać powierzonych sekretów. Po drugie, z prawa Bożego, czyli absolutnego nakazu od Boga. Po trzecie, z prawa kościelnego, który nakłada najcięższe kary za złamanie tajemnicy. To wszystko jest oczywiście skodyfikowane w prawie kanonicznym. Kanon dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, paragraf pierwszy mówi: tajemnica sakramentalna jest nienaruszalna, dlatego nie wolno spowiednikowi słowami lub w jakikolwiek inny sposób i dla jakiejkolwiek przyczyny w czymkolwiek zdradzić penitenta.
Co ciekawe, taka sama tajemnica dotyczy każdej innej osoby, która usłyszy spowiedź, czy to specjalnie, czy przypadkowo. Paragraf drugi tego samego kanonu podaje, że obowiązek zachowania tajemnicy ma także tłumacz, jeśli występuje, jak również wszyscy inni, którzy w jakikolwiek sposób zdobyli ze spowiedzi wiadomości o grzechach. Z kolei kanon dziewięćset osiemdziesiąty czwarty precyzuje, że paragraf pierwszy bezwzględnie zabrania się spowiednikowi korzystania z wiadomości uzyskanych w spowiedzi powodujących uciążliwość dla penitenta, nawet przy wykluczeniu wszelkiego niebezpieczeństwa wyjawienia. Paragraf drugi. Kto posiada władzę, nie może w żaden sposób korzystać w zewnętrznym zarządzaniu z wiadomości, jakie uzyskał w grzechach wyznanych w jakimkolwiek czasie w spowiedzi. Tu nie ma żadnych odstępstw. Załóżmy, że złoczyńca grozi w centrum miasta odpaleniem bomby atomowej, która zabija miliony ludzi. W teorii, jeśli ksiądz zdobyłby w trakcie spowiedzi informacje, które mogłyby powstrzymać złoczyńcę, nie może złamać sakramentalnej pieczęci, nawet jeśli mógłby dzięki temu uratować całe miasto. Zapewne ciężko byłoby znaleźć kogoś, kto uznałby to za amoralne, a jednak to ważna zasada w Kościele katolickim. A co grozi księdzu za naruszenie tajemnicy spowiedzi? Najcięższa kara kościelna. Ekskomunika. Kanon tysiąc trzysta osiemdziesiąty ósmy, paragraf pierwszy mówi: spowiednik, który narusza bezpośrednio tajemnicę sakramentalną, podlega ekskomunice wiążącej mocą samego prawa, zastrzeżonej Stolicy Apostolskiej. Gdy zaś narusza ją tylko pośrednio, powinien być ukarany stosownie do ciężkości przestępstwa. W paragrafie drugim tego kanonu uściślono z kolei, że takie same kary mogą spaść na osobę tłumaczącą spowiedź czy inne osoby, które w ten czy inny sposób weszły w posiadanie wiedzy ze spowiedzi. Załóżmy, że stoimy za kimś w kolejce do spowiedzi i ta osoba bardzo głośno mówi swoje grzechy. W takim wypadku również nas w takim samym stopniu dotyczy tajemnica spowiedzi. To zabezpieczenie, które zapobiega przed plotkowaniem, nawet jeśli ktoś po drodze zawiódł. Jeśli więc agent podsłuchujący spowiedzi dzięki Pegasusowi jest katolikiem, również naraża się na ekskomunikę. Warto dodać, że wszystkie te ograniczenia, które Kościół nakłada na spowiedników, są respektowane również przez polskie prawo. Kodeks Postępowania Karnego w artykule sto siedemdziesiątym ósmym punkt drugi stanowi, że nie wolno przesłuchiwać jako świadków duchownego co do faktów, o których dowiedział się przy spowiedzi. Kodeks Postępowania Cywilnego z kolei w artykule dwieście sześćdziesiątym pierwszym daje duchownemu prawo do odmowy zeznań co do faktów powierzonych mu na spowiedzi. To ten sam artykuł, który pozwala odmówić zeznań w przypadku najbliższych członków rodziny i tak dalej.
Nawet kodeks postępowania administracyjnego w artykule osiemdziesiątym drugim dotyczącym bezwzględnych zakazów dowodowych wymienia w punkcie trzecim, że świadkami nie mogą być duchowni co do faktów objętych tajemnicą spowiedzi. Również ordynacja podatkowa ma lustrzane ograniczenie. W artykule sto dziewięćdziesiątym piątym punkt trzeci wymienia, że świadkami nie mogą być duchowni prawnie uznanych wyznań co do faktów objętych tajemnicą spowiedzi. Tyle dokumenty i prawa Kościoła. Mimo najbardziej drakońskich kar, jakie przewiduje prawo kanoniczne za te przewinienia, tajemnica spowiedzi jest jednak jedynie tak silna jak kapłan, który przysięga jej dochowywać. Rozdział drugi. Tajemnica Poliszynela. Jak pokazałem, prawo kościelne w temacie tajemnicy spowiedzi jest jasne, jednoznaczne i surowe. Jest jednak granica, którą możemy precyzyjnie wskazać, gdzie zaczynają się problemy z przestrzeganiem tego prawa. Ta bardzo cienka granica ma dokładnie jedną dziesiątą milimetra. To błona bębenkowa spowiednika. Jak pół żartem powiedziała moja babcia, słyszała, że spowiedź prowadzono razem z pańszczyzną po to, żeby pan wiedział, co kto mu kradnie. Choć nie uważam, żeby to było aż takie proste, o tym, po co jest spowiedź, powiem w trzecim rozdziale, to jednak ten żart obrazuje coś bardzo ważnego. Wiedza o grzechach innych ludzi to potężna władza nad nimi. A władza korumpuje. W szczególny sposób taka, z której zabraniają ci korzystać, a jest przecież na wyciągnięcie ręki. Ksiądz Antoni Ciepliński w artykule o tajemnicy spowiedzi w podręcznej encyklopedii kościelnej pisze, że nie było wypadku zdrady spowiedzi ze strony spowiedników. Nieprzyjaciele Kościoła nie szczędzili obelg pod tym względem, lecz wszystkie historie niby zdrady spowiedzi po zbadaniu okazały się fałszem i kłamstwem. Odważne stwierdzenie. Ciężko mi było sobie wyobrazić, żeby przez setki lat, od kiedy wprowadzono te zasady, nie doszło ani do jednego przypadku złamania tajemnicy spowiedzi. Poprosiłem więc na swoich profilach o podzielenie się historiami dotyczącymi łamania tajemnicy spowiedzi. Szczerze przyznam, że myślałem z początku, że niewiele z tego będzie. Liczyłem na to, że może ktoś podzieli się jakąś publicznie znaną historyjką o księdzu, który wydał mordercę, czy coś takiego, i będę miał jeden przykład do tej części. Nie mogłem się bardziej mylić. Ludzie zasypali mnie wiadomościami w komentarzach i prywatnymi w tej sprawie. Najczęściej pojawiał się motyw słuchania o swoich grzechach podczas kazania. Rano idziemy do spowiedzi, a wieczorem nasz spowiednik wykorzystuje nasze opowieści dydaktycznie w pełnym ludzi kościele. Albo okazuje się, że nasze grzechy są na plebanii źródłem uciech w rozmowach między duchownymi.
I choć jest to bardzo nieprzyjemne, to jeszcze złamaniem tajemnicy spowiedzi nie jest, jeśli historia jest na tyle zanonimizowana, że nie da się wskazać, o kogo konkretnie chodzi. Tylko że właśnie nie zawsze tak jest. Słyszałem historię osoby, o której grzechach opowiadał ksiądz podczas kazania i na którą intensywnie się patrzył. Tak intensywnie, że inne osoby to doskonale widziały, a kolega siedzący za nim nawet szturchnął go łokciem i zapytał, o co mu chodzi. Inna osoba mówiła o księdzu, który w niewielkim gronie studentów i studentek opowiadał historię z konfesjonału, dodając takie wskazówki jak na przykład a ta studentka, która wiecznie płacze. Była to zamknięta grupa ludzi i każdy od razu wiedział, o kogo chodzi. Był też ksiądz, który podczas egzaminu zadawał pytania nawiązujące do zdarzeń, o których usłyszał w konfesjonale, chyba żeby wybić studenta z równowagi. Jeszcze inny chorował na nieleczoną cukrzycę i zasypiał w konfesjonale, a gdy się budził, potrafił powtórzyć kolejnej już osobie grzechy poprzedniej. Zabawne, ale nie dlatego, który powierzył mu swoje najskrytsze tajemnice. Jeśli chodzi o poważniejsze złamania tajemnicy spowiedzi, to ciężko powiedzieć coś na pewno. Niewykluczone, że księża łamią się w przypadku usłyszenia o poważnych zbrodniach i po cichu denuncjują takie osoby organom ścigania. Takich historii słyszałem parę. Dotarły do mnie także informacje o księżach współpracujących z władzami, by wydać na przykład żołnierzy wyklętych. Mówi się również, że wiedza ze spowiedzi mogła służyć ujęciu osób zamieszanych w słynne Vatileaks, wyciek danych z Watykanu, które wykazały między innymi frakcyjne walki w kościele i problemy z korupcją. Jedna osoba opowiadała mi o tym, jak ksiądz szantażował ją zgłoszeniem grzechów usłyszanych na spowiedzi na policję, a potem i tak podzielił się swoimi informacjami między innymi z rodzicami penitenta. Muszę jednak wyraźnie podkreślić, że nie sprawdzałem tych historii i nawet nie byłbym w stanie tego zrobić w ogromnej większości przypadków. Sądzę jednak, że ze względu na skalę odzewu w tym temacie coś musi być na rzeczy. Ale na końcu i tak wszystko zamyka się w zaufaniu do księdza, który bez problemu może się wyprzeć większości takich naruszeń tajemnicy spowiedzi. Rozdział trzeci. Po co jest tajemnica spowiedzi? No dobrze. Wiemy już, jak działa tajemnica spowiedzi i że jest bardzo delikatnym systemem, na którego utrzymaniu Kościołowi bardzo zależy, a który musi opierać się ułomnym ludzkim instynktom. Po co jednak to wszystko? Sama spowiedź, czyli właściwie sakrament pokuty i pojednania, jak brzmi pełna nazwa tego rytuału, jest takim wentylem bezpieczeństwa. Możemy przez niego spuścić trochę gromadzącej się wiecznie w człowieku pary grzechu, żeby nie wybuchnąć. Ksiądz Dariusz Piórkowski w swojej książce Po co nam spowiedź tłumaczy zgodnie z literą Ewangelii i katechizmu. Co prawda chrzest uwalnia nas od wszelkiej winy, czyniąc nas świętymi, ale jednak Jezus przewidział, że będziemy grzeszyć, skoro nauczył nas modlić się codziennie: przebacz nam nasze winy.
Z założenia jesteśmy więc uczniami, którzy do końca życia pozostają grzesznikami obdarowanymi na wyrost. Chrzest nie zmienia nas cudownie w doskonałych ludzi. Wiara jest drogą, a nasza niegasnąca słabość bardziej uwypukla bezinteresowność miłości Boga. Nie zostaliśmy wybrani za zasługi i nie jesteśmy podnoszeni z upadku z powodu naszej nieskazitelności. Grzech to więc według teologii upadek, odstępstwo, odejście od Jezusa. Chrześcijaństwo, a w szczególności doktryna katolicka, kręci się wokół grzechu i jego odkupienia. Na tym przecież polega jedna z najważniejszych rzeczy w Ewangelii – śmierć Jezusa. Jezus miał umrzeć za grzechy ludzi, by nas zbawić. Wierni mają o grzechu myśleć, wstydzić się go bezustannie. Mimo najlepszej swojej woli wierni wciąż grzeszą. A sumienie ma swoją wyporność. Jedni radzą sobie z poczuciem winy lepiej, inni gorzej, ale dla niektórych to druzgocąca rzecz, która prowadzi do poważnych problemów ze zdrowiem psychicznym. Sakrament pokuty i pojednania daje więc możliwość oczyszczenia się wobec Boga, zmycia grzechu. Dziś byśmy powiedzieli, że w założeniu spowiedź ma funkcję terapeutyczną. Oczywiście Kościół musiał nałożyć na cały ten system swoją kontrolę. Spowiedź w teorii mogłaby się odbywać w bezpośredniej relacji człowieka z Bogiem i część chrześcijan tak to rozumie i praktykuje. Kościół katolicki postanowił jednak, że człowiek spowiadając zwraca się do Boga poprzez kapłana. Buduje to potężną, niezrównaną nierównowagę sił między wiernymi a kapłanami. Duchową władzę. Tak jak już wspominałem, ta władza nie musi przekładać się na konkretne nawet działania. Już sama świadomość tej władzy ustawia odpowiednio relacje. Gdyby kapłani mogli wykorzystywać sobie dowolnie informacje ze spowiedzi, ludzie obawialiby się do nich zwracać i tej władzy by nie mieli. Stąd waga tajemnicy spowiedzi, pieczęci sakramentalnej. Jak widzimy, to tak ważna zasada, że potrafi przykryć nawet zachowania uważane powszechnie jako niemoralne. Gdyby nawet najbliższy przyjaciel przyznał mi się w tajemnicy, że zrobił krzywdę małym dzieciom i robił to wiele razy, co oznacza, że może to zrobić ponownie, nie wahałbym się go zgłosić na policję. To jest, wydaje mi się, jeden z najprostszych wariantów dylematów wagonika. Tymczasem pieczęć sakramentalna musiałaby w takiej sytuacji pozostać nienaruszona. To jest ten niewielki trybik w mrocznej machinie zasilanej winą i wrzutami sumienia, który z pozoru zdaje się nic nie dawać Kościołowi, ale jest kluczowym elementem, by móc skutecznie kontrolować wiernych. Milczenie jest złotem, ale tajemnica diamentem.
Dzięki za uwagę. To była lekcja religii kropka p l. Nie zapomnij subskrybować mojego podcastu. Jeśli Ci się podobało, to pamiętaj, że możesz wesprzeć mnie na patronite kropka pl slash lekcja religii kropka p l.